W uroczystym przekazaniu zmodernizowanego zakładu uzdatniania wody w Zwięczycy udział wzięli Zarząd Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji i pracownicy. Licznie przybyli goście, przedstawiciele miasta, Urzędu Wojewódzkiego, Marszałkowskiego, firm, które realizowały inwestycje, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
Przedstawicielom firm i instytucji bezpośrednio zaangażowanych w realizację projektu, którego finałem jest dzisiejsza uroczystość, serdecznie gratuluję. Wyrażam również głęboką wdzięczność za uznanie, za pełne zaangażowanie i wysoki poziom profesjonalizmu Państwa działań. Po przeprowadzonej modernizacji ZUW Zwięczyca dostarczana do sieci wodociągowej woda jest nazywana przez mieszkańców naszego miasta czystą kranówką. To stwierdzenie podchwyciły media. Woda ma stałą i wysoką jakość. Poprawiły się również właściwości, w tym tak odczuwalne dla odbiorców jak smak i zapach. Jestem pewien, że to już zostało zauważone i docenione przez wszystkich. Cieszę się, że w gruncie rzeczy to oni są największymi beneficjentami zrealizowanego przedsięwzięcia.
Osobiście przybył też konsul generalny Republiki Austrii.
Beeindruckt, wie das hier ausschaut.
Po raz pierwszy w moim życiu widzę zakład uzdatniania wody i muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co tutaj zobaczyłem.
Diese Wasseraufbereitungsanlage wird sicherlich für die Bevölkerung in Rzeszów eine Verbesserung der Lebensqualität bedeuten.
Zakład ten z pewnością stanowi dla wszystkich mieszkańców Rzeszowa oznakę tego, że poprawi się jakość ich życia.
Als Vertreter des österreichischen Generalkonsulates in Krakau macht es mich auch etwas stolz zu sehen, dass österreichische Technologie verwendet wurde, um dieses Projekt zu realisieren.
Jako przedstawiciela Austriackiego Konsulatu Generalnego w Krakowie niezmiernie cieszy mnie to i jestem bardzo dumny z tego, że przy pracach zostały tutaj wykorzystane technologie austriackie.
Und diese Wasseraufbereitungsanlage wird ein Vorzeigeprojekt in dieser Region sein.
I z pewnością będzie to taki projekt, który stanie się potem przykładem dla kolejnych projektów dla tego regionu.
Prezes MPWiK przedstawił zebranym gościom historię zakładu i jego kolejnych modernizacji.
W latach 90. rozpoczęto prace badawcze nad nowymi technologiami. Prace badawcze prowadzone były na specjalnej stacji pilotowej i zakończyły się opracowaniem koncepcji kompleksowej modernizacji i rozbudowy technologii obu zakładów. Jego pierwszy etap poprawy jakości wody wykonano w 1998 roku. Było to wstępne ozonowanie wody na ujęciu, to te widoczne budynki tam w tle niebieskie. Wykonano w tym czasie również część projektów docelowej modernizacji, która dziś jesteśmy świadkiem.
Po uzyskaniu pomocy funduszy unijnych w roku 2006 rozpoczęto docelową modernizację zakładu. Jako pierwsze zadanie wykonano i oddano do eksploatacji w 2007 roku nowoczesną stację gospodarki osadowej do odwadniania osadów pokoagulacyjnych. To te obiekty niebieskie w dole za nami tutaj też. Powstały osad wykorzystywany jest do celów budowlanych. Z tych osadów, który jest rocznie ponad 2000, budujemy wały przeciwpowodziowe tutaj na ujęciu. Podstawowe zadanie inwestycyjne poprawy jakości wody rozpoczęto w 2007 roku i zakończono w grudniu 2008 roku. W ramach kontraktu zmodernizowano i unowocześniono całkowicie oba zakłady uzdatniania wody, wprowadzając nowoczesne rozwiązania filtracji pośpiesznej, pełną automatyzację, energooszczędne urządzenia produkcyjne, jak pompy, dmuchawy, stacje transformatorowe i rozdzielnie energii. Ale najważniejszym obiektem poprawy jakości wody jest ten nowy obiekt tutaj przed nami. Jest to nowy blok technologiczny, w którym woda jest poddawana wtórnemu ozonowaniu, filtracji na węglu aktywnym i dezynfekcji dwutlenkiem chloru. Procesy te całkowicie doczyszczają wodę, czyniąc ją stabilną biologicznie, czyli nie ulega wtórnemu zanieczyszczeniu w sieci, smaczną, pozbawioną zapachu chloru, całkowicie bezpieczną do picia bez przygotowania.
Po przekazaniu symbolicznego klucza do obiektów można już było wznieść toast, oczywiście zdrową rzeszowską wodą z kranu.